Cześć wszystkim, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie dotyczący żywienia biegaczy i dzisiaj chciałam powiedzieć, dlaczego nie warto pomijać posiłku po treningu. Jakiś czas temu, nawet nie pamiętam kiedy, nagrałam filmik, jak komponować posiłek po treningu, a dzisiaj powiem, dlaczego nie warto go pomijać, ponieważ jakiś czas temu mm, dodałam na Instagrama Biegający Dietetyk yy, ankietę z zapytaniem, czy zdarzyło Wam się pomijać posiłki po treningu. I sporo osób napisało, że dość regularnie pomija te posiłki po treningu, szczególnie po wieczornym treningu. No i zauważyłam, że ta grupa osób jest dość duża. I dzisiaj chciałam powiedzieć, dlaczego nie warto pomijać posiłku po treningu. Dodatkowo powiem, dlaczego nasz organizm jest przygotowany na spożycie posiłku potreningowego. I też powiem, jak komponować sobie posiłek po treningu, po wieczornym treningu, gdy no, nasz organizm jednak preferuje inne posiłki niż na przykład po południowym, po popołudniowym czy porannym treningu. Także zapraszam Was do oglądania, będzie duża dawka wiedzy. No i mam nadzieję, że będzie Wam to, będzie dla Was to przydatne i szczególnie dla osób, które pomijają posiłki, pokażę, dlaczego no, nie warto tego robić. Zacznę od takich, takich podstawowych informacji, czyli że ten posiłek potreningowym, zarówno posiłek przed treningiem, jak i po treningu odgrywa bardzo ważną rolę w żywieniu biegaczy. No i odpowiedni posiłek po treningu wspomaga proces regeneracji. Jest gru- grupa osób, które trenują rano i są osoby, które trenują wieczorem. No i ta grupa osób trenujących wieczorem też jest dość duża i niestety bardzo często zdarza się tak, że te treningi wypadają późno i takie osoby po wieczornym treningu biorą kąpiel i kładą się spać. I tu brakuje tego elementu, czyli posiłku potreningowego, który jest niezwykle ważny. I jakby przyczyn, dlaczego osoby pomijają posiłek po treningu, jest wiele. Inne chcą zredukować masę ciała i twierdzą, że jeżeli po wieczornym treningu spaliły około pięćset kalorii, pójdą spać, no to ten deficyt będzie duży i to przyspieszy proces redukcji masy ciała. Inne osoby boją się przytyć, a są też osoby, które obawiają się obciążenia przewodu pokarmowego na noc, no i problemów z zaśnięciem. I tak wcale nie musi być. I tutaj, jeżeli chodzi o samą redukcję masy ciała, tutaj włączenie odpowiedniego deficytu kalorycznego i odpowiedni rozkład kalorii w ciągu dnia, no będzie tutaj najlepszą opcją, tak aby także uwzględnić podaż energii, no i posiłek po wieczornym treningu. I nawet jeżeli posiłek będzie spożyty późno, no to on także może wpłynąć na to, taka strategia żywieniowa także wpłynie na to, że ta redukcja masy ciała zajdzie. I tutaj jeżeli chodzi o jakby rolę posiłku potreningowego, no to tutaj posiłek potreningowy przede wszystkim wpływa na proces regeneracji, a z drugiej strony on wpływa na maksymalizację adaptacji treningowych, więc też wpływa na nasz progres sportowy. I tutaj jeżeli chodzi o sam posiłek potreningowy, to on dotyczy nie tylko osób, które trenują z planem treningowym bądź chcą jakiś uzyskać rezultat na jakichś zawodach, tylko dotyczy to wszystkich osób, które biegają, no powiedzmy, że trenują, nawet jeżeli są to biegi takie, które nie mają jakichś elementów interwałów czy innego rodzaju treningu, no to także to jest aktywność fizyczna. Jeżeli ktoś pójdzie się przebiec, nie wiem, wokół bloku, zrobi dwa trzy kilometry, to jeżeli nie spożyje tego posiłku po treningu, to też się nic nie stanie, jeżeli to będzie bardzo mała aktyw- intensywność treningowa, ale jeżeli ktoś biega i robi normalny trening, tylko że w porze, porze wieczorowej, no to ten posiłek potreningowy jak najbardziej powinien się pojawić. Jeżeli ktoś raz czy dwa razy w miesiącu pominie posiłek potreningowy, to oczywiście nic złego się nie stanie, bo wiem, że są takie sytuacje, ale jeżeli ktoś regularnie pomija posiłek potreningowy, no to niestety mogą zadziać się takie negatywne efekty, które no niezbyt korzystnie wpływają na zdrowie biegacza. No i tutaj przede wszystkim powiem, jakie zmiany zachodzą w naszym organizmie. To nie jest tak, że my jesteśmy w stanie takiej równowagi, idziemy na trening, biegamy godzinę, jakiś mamy intensywny trening i nasz organizm dalej jest w takiej stanie równowagi. No niestety tak się nie dzieje. Po wysiłku fizycznym dochodzi, przede wszystkim pojawia się zmęczenie i fizyczne, i psychiczne. Dodatkowo pojawia się bolesność mięśniowa, która na przykład po jakimś bardzo mocnym treningu następnego dnia może skutkować domsami, czyli opóźnioną bolesnością mięśniową. Dodatkowo dochodzi do nasilenia procesów katabolicznych i też do rozpadu tkanki mięśniowej, jeżeli trening był wystarczający, taki o dłuższym czasie trwania. Dochodzi do wyczerpania zapasów glikogenu i tutaj od razu chciałam powiedzieć, że tutaj jeżeli my nie uzupełniamy węglowodanów, no to nasz organizm będzie korzystał też z aminokwasów, no głównie z tkanki mięśniowej, w celu pozyskania właśnie aminokwasów do procesu glukoneogenezy. Więc no tutaj nasilają się procesy kataboliczne. No i po wysiłku fizycznym do spadku mocy, czyli po prostu no już czujemy na koniec treningu, że ta moc nie jest taka sama jak na początku. I tutaj jeżeli chodzi o jakby o odżywianie i posiłek potreningowy, tutaj mówi się o takiej, o tak, takich czterech aspektach, które powinny być uwzględnione w posiłku potreningowym, aby korzystnie wpłynąć na proces regeneracji. I właśnie znalazłam bardzo fajne badanie na ten temat, które wyróżniało takie cztery obszary zwane cztery R S, cztery R S, czyli wszystkie jakby słowa zaczynały się od R i pierwszy to był rehydrate i to jest zadbanie o odpowiednie nawodnienie, uzupełnienie elektrolitów. Drugie to było refuel, czyli dostarczanie zarówno energii, jak i węglowodanów. Trzeci to był rehydrate, refuel, repair, czyli dostarczenie odpowiedniej ilości białka do odbudowy uszkodzonych włókien mięśniowych i rest, czyli odpoczynek i też dostarczenie na przykład pewnych składników odżywczych, które korzystnie wpłyną na sen po wysiłku fizycznym. No i tutaj od razu widzimy, że ten nasz posiłek potreningowy, zarówno po treningu takim w, w, w pierwszej połowie dnia, jak i wieczorem, powinien zawierać przede wszystkim odpowiednią ilość energii, powinien dostarczać węglowodany w celu odbudowy glikogenu i powinien zawierać białko.
w celu odbudowy włókien mięśniowych. No i tutaj oczywiście powinniśmy zadbać też o nawodnienie, dostarczenie, przywrócenie równowagi wodno-elektrolitowej. No i też możemy dostarczyć sobie antyoksydanty, na przykład w postaci owoców jagodowych. I tutaj nasz organizm jest gotowy na spożycie posiłku po treningu i to jest dość ważne, że to nie jest tak, że my wmuszamy siebie, tylko nasz organizm się tak przygotowuje do tego, żeby ten posiłek przyjąć. Przede wszystkim dochodzi do zwiększenia, dochodzi do zwiększenia aktywności transporterów, takich tak zwanych G L U cztery, które transportują naszą glukozę do, do komórek, czyli to są takie wagoniki, które transportują glukozę przez błonę. Dodatkowo zwiększa się aktywność enzymów, które biorą udział w odbudowie glikogenu. Jest taki enzym zwany syntazą glikogenową. Dodatkowo e, dochodzi do zwiększenia wrażliwości e, na insulinę, czyli wrażliwości insulinowej e, i nasz organizm, mięśnie szkieletowe, zwiększa się, tak jakby mm, zwiększa się aktywność naszych mięśni szkieletowych i one są bardziej takie chętne na przyjęcie węglowodanów i aminokwasów. Także nasz organizm czeka, żeby spożyć posiłek, żeby jak najkorzystniej wpłynąć na proces regeneracji. No i tutaj ten posiłek potreningowy, czyli połączenie zarówno węglowodanów, jak i białek, no to korzystnie wpływa na proces regeneracji, zwiększa właśnie, jakby wpływa na proces odbudowy glikogenu, czyli tych naszych zapasów energii. Dodatkowo dochodzi do przejścia naszego organizmu z procesów katabolicznych w procesy anaboliczne, czyli to jest korzystne. Dodatkowo dochodzi do obniżenia poziomu kortyzolu, który no, podwyższa się po wysiłku fizycznym, a także dochodzi do korzystnego wpływu posiłku potreningowego na obniżenie aktywności takich markerów, które mogą brać udział w rozpadzie mięśni. No i dochodzi, i to jakby posiłek potreningowy ma korzystny wpływ na funkcjonowanie układu odpornościowego. I to by było chyba tyle z takiej pierwszej części, czyli te najważniejsze informacje, czyli przede wszystkim dlaczego nasz, powiedziałam w tej pierwszej części, dlaczego nasz organizm jest gotowy na przyjęcie posiłku potreningowego, czyli wszystkie takie, nasz organizm po prostu włącza wszystkie takie funkcje, które korzystnie wpływają na proces i odbudowy glikogenu, i na odbudowę uszkodzonych włókien mięśniowych, także tutaj jakby ten posiłek jest pożądany. Dodatkowo też powiedziałam, jak powinien, jakby, jakie skła-, makroskładniki powinien zawierać posiłek potreningowy. I teraz powiem, dlaczego pomijanie posiłku, takie regularne pomijanie posiłku po treningu negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Przede wszystkim no, opóźnia w czasie proces regeneracji. To jest ważne, jeżeli ktoś regularnie sobie trenuje, biega, i lubi to robić, to jeżeli my będziemy pomijać te posiłki potreningowe, to proces regeneracji będzie trwał bardzo długo. Jeżeli my nie będziemy dostarczać odpowiedniej ilości na przykład węglowodanów, to ten glikogen będzie bardzo słabo się, bardzo wolno odbudowywał. Oczywiście się odbuduje, ale wolniej. Jeżeli pójdziemy po treningu następnego dnia na trening, no to niestety ta energia będzie mała, co może prowadzić do zniechęcenia, będzie nam się ciężko biegało, będziemy biegać tak, na tak zwanych oparach. Dodatkowo zwiększa to ryzyko przetrenowania i zwiększa ryzyko kontuzji, ponieważ też nie dostarczamy białka, czyli tego budulca. Jeżeli pomijamy posiłek potreningowy, no to nasilamy procesy kataboliczne i może dojść do spadku masy mięśniowej. Ta masa mięśniowa akurat w sporcie jest dość ważna, nawet jeżeli chodzi o biegaczy, no to fajnie, żeby ta masa mięśniowa jednak była na odpowiednim poziomie. Dodatkowo dochodzi do osłabienia organizmu i osłabienia funkcjonowania układu odpornościowego, co może skutkować częstymi jakimiś infekcjami. Tutaj w badaniach często mówi się o infekcjach górnych dróg oddechowych. No i niestety pomijanie posiłku potreningowego może negatywnie wpływać na kontrolę apetytu, co jest ważne dla osób, które chcą utrzymywać jakąś swoją masę startową, masę ciała oczywiście startową, więc no to negatywnie wpływa na, na kontrolę apetytu, bo jeżeli my wieczorem pomijamy posiłek z myślą, że a dzisiaj nie zjem, to jutro będę lżejsza, no to następnego dnia możemy zjeść takie same śniadanie jak zawsze i niestety po godzinie, dwóch godzinach może pojawić się uczucie głodu, co niestety no, niekorzystnie wpływa na uczucie apetytu i to w dłuższej perspektywie czasu może powodować to, że to nie będzie nasza silna wola, tylko po prostu nasz układ hormonalny zareaguje tak, że po prostu najemy się o wiele, wiele więcej. Także no nie, to nie jest korzystna jakby korzystna metoda na, yy, na redukcję masy ciała. No i teraz na sam koniec powiem, jak, co zjeść po takim wieczornym treningu, żeby też nie obciążyć przede wszystkim przewodu pokarmowego, żeby korzystnie wpłynąć na regenerację, żeby ten posiłek no nie był dużo objętościowo, bo jeżeli wracamy późno, to wiadomo, że nikt nie chce się najadać makaronu jakiegoś sosem pomidorowym e, przed samym snem. No i ja tutaj zazwyczaj stawiam na posiłki takie lekkostrawne, e, najczęściej w postaci płynnej i półpłynnej, ponieważ one szybko dostarczane są do, mm, do żołądka, dzięki czemu dostarczają energii. No i są takie lekkie. No i tutaj taką fajną opcją jest koktajl. No koktajl, który zawiera węglowodany, białko i on może do, zawierać niewielką ilość tłuszczów, które no nie, nie, nie obciążą znacząco przewodu pokarmowego. I właśnie taki przepis przygotowałam na Instagramie, tutaj gdzieś podlinkuję, jeżeli uda mi się to dodać, a jeżeli nie, to będzie w opisie. Rolkę z koktajlem, który zawierał właśnie nektarynkę, banana, mleko, które świetnie nawadnia, skyr jako źródło białka, zawierał niewielki dodatek płatków owsianych jako węglowodany złożone, no i niewielką ilość masła orzechowego, jaki to taki dodatek smakowy i ta ilość tłuszczów nie była zbyt duża, która mogłaby spowolnić proces, yy, proces regeneracji, więc taki posiłek się super sprawdza i myślę, że po takim koktajlu no nikt nie będzie jakoś yy, szedł z pełnym żołądkiem spać, tylko raczej wypije i zapomni o tym koktajlu, a już korzystnie wpłynie na proces regeneracji.
Drugą taką fajną, takim posiłkiem, który także dostarczy węglowodanów i białka, jest na przykład jakiś domowe musli, granola z jogurtem naturalnym albo skyrem. Do tego można dać sobie tam garstkę borówek jako źródło antyoksydantów po wysiłku fizycznym, ponieważ po wysiłku fizycznym też czy jakby wysiłek fizyczny zwiększa poziom stresu, więc tutaj fajnie antyoksydanty działają przeciwzapalnie. Antyoksydanty zawarte w borówkach bądź malinach, więc to też jest taki lekki posiłek, szybko zjedzony, mało objętościowo i też fajnie wpłynie na proces regeneracji, więc to jest taka moja druga propozycja. Może być też serek wiejski z jakimś dodatkiem, na przykład banana i to też już mamy tu węglowodany i białko i to jest taki prosty posiłek, który też korzystnie wpłynie na proces regeneracji. Dodatkowo, jeżeli ktoś ma, na przykład nie idzie aż tak późno na trening, no tutaj można zjeść sobie połówkę bułki na przykład z twarożkiem i z dżemem i to też będzie fajna propozycja, no bo dostarczymy i węglowodany, białko z twarogu i jakieś tam pieczywo i tutaj i dżem dają węglowodany, więc to też się może fajnie e, sprawdzić. No i ten posiłek też będzie mało objętościowy i raczej lekkostrawny. E, I taką ostatnią propozycją może być jakiś budyń, czy to budyń jaglany, e, czy to jakiś budyń normalny, który przygotujemy w małej, nie oczywiście nie mówię o całej misce budyniu. E, Też takie są puddingi proteinowe, kaszka proteinowa w Biedronce, która też będzie miała i węglowodan, do tego można wkroić sobie jakieś owoce i to też dostarczy nam i białko, i węglowodany. Propozycji jest sporo, także można sobie przetestować i zobaczyć, która jest dla nas e, najlepsza. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że filmik był dla Was przydatny, dowiedzieliście się czegoś nowego i mam nadzieję, że teraz, jeżeli ktoś pomijał posiłki, nie będzie pomijał posiłku potreningowego, tylko znajdzie dla siebie jakąś fajną propozycję, która korzystnie wpłynie na proces regeneracji. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie i też dajcie mi znać w komentarzu, o czym chcielibyście się dowiedzieć. No i widzimy się w następnym, następnym filmiku. Cześć!